Profesjonalny mobilny laptop 2 w 1 Microsoft Surface Pro 7. Surface Pro 7 od Microsoft to kwintesencja nowoczesnego komputera 2 w 1, który łączy w sobie niespotykaną dotąd mobilność z potężną mocą obliczeniową. Jego elegancki, metalowy design w kolorze czarnym nie tylko przyciąga wzrok, ale również gwarantuje trwałość i wytrzymałość na codzienne użytkowanie. Dzięki kompaktowym wymiarom oraz niewielkiej wadze, Surface Pro 7 jest idealnym towarzyszem dla profesjonalistów, studentów oraz kreatywnych dusz, którzy cenią sobie możliwość pracy i tworzenia w dowolnym miejscu i czasie. Moc, która napędza Twoje pomysły. Pod elegancką obudową Surface Pro 7 kryje się serce napędzane przez procesor Intel Core i7 dziesiątej generacji z czterema rdzeniami, które zapewnia wysoką wydajność niezbędną do płynnej pracy z aplikacjami biurowymi, kreatywnymi oraz rozrywkowymi. Surface Pro 7 to więcej niż tylko laptop czy tablet, to centrum Twojej kreatywności i produktywności. Zaprojektowany z myślą o profesjonalistach z każdej branży, studencie, artystach i każdym, kto szuka idealnego połączenia wydajności, mobilności i wygody.